Cześć, nazywam się Szymon Sadowski. Jestem przedsiębiorcą i projektantem wnętrz. Prowadzę salon niemieckich mebli kuchennych Virgo Studio. W tym filmie opowiem o trendach w kuchni panujących w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W związku z tym, że ekspozycję w naszym salonie budujemy w oparciu o panujące trendy, łatwo mi będzie wykorzystać jedną z nich, aby przekazać Wam garść informacji. Mówiąc trendy, myślimy kolory, a tu poza ponadczasową bielą i czernią w bieżącym roku prym będą wiodły kolory ziemi. Zatem pierwsze nasze skojarzenia to brąz z glebą, zielony z roślinnością, beż z piaskiem, a także odcienie szarego ze skałami i górami. Na ekspozycji prezentujemy kuchnię z frontami w pięknym kolorze kaszmiru. Jak mówię do inwestorów, może zaprojektujmy kuchnię w kolorze kaszmiru, to często oni zastanawiają się, jak on właściwie wygląda. Kaszmir to barwa z pogranicza kilku kolorów. Jest jasny i w zależności od oświetlenia i pory dnia przypomina szary lub beżowy. Oznacza to, że kaszmir jest naturalny i neutralny, a tym samym uważany jest za barwę o niezwykłej elegancji, która stanowi tło dla innych barw i tekstur. W tej kuchni prezentujemy fronty wykonane ze szkła polimerowego. Efekt głębi koloru w wysokim połysku sprawia, że te fronty skupiają na sobie uwagę w każdej kuchni. Fronty te cechują się bardzo dużą odpornością na zarysowania, dzięki czemu przez wiele lat wyglądają jak nowe. Nie zmieniają koloru, są odporne na działania promieni U V, dzięki czemu nawet po latach możesz domówić nowe moduły, których kolor nie będzie się różnić od koloru pozostałych frontów. Jeśli lubisz zostawiać rodzinie wiadomość w kuchni, możesz ją napisać pisakiem do tablic na tych frontach. Coś, co w tym roku będziemy oglądać bardzo często, to kamień. I na całe szczęście nie tylko Carrara i Calacatta, ale kamień w bardzo wyrazistych formach. W kuchniach ma przykuwać uwagę i nadawać wnętrzu tak zwanego pazura. Na ekspozycji widzicie spiek kwarcowy marki Dekton, który doskonale ożywia stonowany kaszmir na frontach. Nieprzerwanie będziemy widzieć w kuchniach witryny, które w otwartych kuchniach nadają wnętrzom przytulności i pokojowej atmosfery, sprzyjającej nie tylko gotowaniu, ale również spędzaniu czasu całej rodziny w świetnej atmosferze. Jeśli mówimy o trendach, nie możemy zapomnieć o ponadczasowym drewnie. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to rok zmiany kolorystyki drewna z jasnego na barwę zdecydowanie ciemniejszą. Wszelkie średnie odcienie, które są dużo bardziej wyrafinowane, tego roku będą wiodły prym. Kiedy mówimy o drewnie, nie możemy nie wspomnieć także o frontach ryflowanych, które w tym roku będą dużym hitem. Szczególnie kiedy projektując nowoczesną kuchnię używamy gładkich, prostych form, w zastosowaniu choćby pojedynczych elementów w postaci ryflowanych frontów sprawimy, że przyciągniemy uwagę do całej zabudowy.
Trendy w kuchni to także urządzenia A G D. W coraz bardziej minimalistycznych formach doskonale sprawdzą się płyty indukcyjne z wbudowanym okapem. Na ekspozycji widzicie płytę marki Bora, która jest prekursorem tego typu urządzeń. Dzięki temu innowacyjnemu rozwiązaniu zyskujemy więcej miejsca do przechowywania, ponieważ całe urządzenie zajmuje tylko jedną płytką szufladę. W zabudowie pod ścianą nad płytą możemy powiedzieć, powiesić szafki wiszące, w tym przypadku z wspomnianymi już witrynami. Jeśli projektujemy płytę na wyspie, nad nią możemy powiesić minimalistyczne lampy, które nie zasłonią nam zabudowy kuchennej, którą mamy za wyspą. Dzięki temu całe piękno kuchni możemy podziwiać z salonu. Na koniec warto dodać, że poza kolorami ziemi modne będą również odważne, wyraziste, ciemne kolory, na przykład granat lub butelkowa zieleń. Zobaczymy je zarówno jako dominanty w całym wnętrzu, ale szczególnie w kuchniach jako dodatki kontrastujące ze stonowanymi kolorami. To tyle na dzisiaj. Jeśli chcesz czerpać więcej informacji dotyczących projektowania kuchni, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!